Adi.
Robimy z niego skakankę! Łap go ktoś ze mną i kto skacze?
Zostaw mnie.
Ktoś skacze, dawaj. Dawaj. O! No ja pierdolę. A!
Żeby
A!
Chyba dziewczynkę widział.
Pierwszy raz ją widziałem!
Tu, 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 tu. Dobra, chodźcie wszystkie, zabierzcie apteczki do statku. No.
<laughs> Ale mu zajebałem!
Ej, nie kupujcie apteczek, weźcie do statku.
Co? To nie... A!
Zabierzcie to ode mnie, zabierzcie to ode mnie, zabierzcie to ode mnie! Zabierzcie to ode mnie!
Dobrze ci tak szmato! O, żyję. Dobrze ci tak szmato, kurwa.
Dobra.
Bierzcie apteczki do ręki i klikajcie cały czas E.
No ja chcę tą potrójną, bo ja mam 1 HP.
Też mam jedno. Nie no, zrzuciłeś mi to, zjebie! Ty jesteś pierdolnięty na łeb, mielibyśmy apteczki, kurwa debilu.
Nienawidzę. Zabił.
Żyjemy.
Mati, nienawidzę cię, ty jesteś naprawdę aż taki...
Poczekaj.
Jesteś kurwa idiotą.
A czekaj, wiesz co, zrobimy tak.
Widać, że koronę masz, kurwa. Koronawirus ci uderzył do łba, kurwa.
Więcej nie dostaniesz.
No mówię ci jedno, to ty robisz drugie, ale...
Co to był za dźwięk silnika, kurwa? Maluch był odpalany, kurwa?
To był silnik od Esiaka.
Witaj, Hogwarcie.
Nie wiem, ten sobie wyrzucił łapę.
Pyr, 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 siu! Co jest? Gryfin, kurwa! Za Gryffindor! Za ciasne przejście! Co jest z wami?
O.
Panowie!
Gryf! Kto znalazł gryfa?
Gryffindor! Za Gryffindor! Ja to znalazłem.
Gryf!
Ja pierdolę.
To. Znam to. Znam to.
O! Biorę to! Co jest?
No puść to!
Ale to jest spowolnione!
Ej, daj spróbować.
Ale faza!
Puścisz to?
A... Ża...
Ale faza!
Fa!
Puść to!
Caio Perco!
Puść to!
Już się bawiliście?
Ale to zasyca, to jest jebany odkurzacz. Tak naprawdę.
Wow.
Ui! Co to? O kurwa!
Clown.
Jo! Ale spoko.
Czułek! Czułka! Czułko! Kostka, tam jest kostka, tam jest kostka!
Uwaga, kucnij!
Uwaga!
Nie boję się ciebie!
Powiedział.
Szkielety! Szkielety, palące się szkielety!
98.
To wybucha, one wybuchają.
Jebany Allahu Akbar!
Kocham Minecrafta.
Saudi Arabia. O! Ale go se snajpił! To przynajmniej wezmę te pieniądze. Pojebało cię! Czemu za mną przyszedłeś?
<laughs>
<laughs>
Bo cię lubił.
O proszę.
To...
Co oni mają za księgę, która
Resp się.
Ma pomysł, ma pomysł, ma pomysł, ale mogę coś spierdolić.
Co jest?
O, to jest to serduszko.
Co jest?
Jest bił.
Uduszę cię, kurwa.
I koniec tej miłości. Leczę cię.
50-50 robimy.
Ja pierdolę, ale geje.
No i git.
Ja mam 60.
No to będziesz miał 60.
O, oko, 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 oko.
Dobrze, pojebało.
Ła.
Tu są szczochy, o kurwa.
Co za zjeby. O!
O! Run, Forrest, run!
To...
<laughs> Kręgle! Bo w czarnego uderzył.
Patrz, jaki fajny!
<laughs> Witaj z powrotem. Już się czułem samotny. O kurwa, on go zajebie! <laughs> On ma na tobie celownik, Filip, chyba. Ej, autentycznie. Jak raz widział Filipa, to strzelił w górę, a jak teraz był Filip, to strzelił w dół.
Jest Matiego!
Uważaj!
Lol.
Uważaj!
Kto nie żyje, ten nie żyje, nie?
Samobójca!
La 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 lawa. Chicken.
Słyszę.
La la lawa.
Nie w tą stronę.
Three.
Otworzy moje wino.
Wiem, co zrobię.
Otworzył moje wino. Mateuszu, nie chcesz żyć?
Umrzesz razem ze mną.
Ujopie! Ej, on tam się przewrócił! On tam leży! On tam się... O kurwa! Ja pierdolę!
Dobra, ja ze dwóch.
Spin me roll! They hate it!
Spierdalam stąd.
5, 4, 3, 2 i chuj.
3, 2, 1.
Na zakupy do Kauflanda! Do kurwą!
Kupta mi miecza, proszę.
Biorę siłę.
Poszukujemy gry na apteczki. Mati, spierdalaj!
Będę tak silny.
Mati, wal się.
Kurwa!
Kurwa.
No. No i apteczka.
To mnie gryzie w dupę!
Spieprzaj z tym!
No i apteczki tylko psujecie.
Łap to!
Czekajcie cały czas, cały czas. Ej, działa mi!
Filip, nie, nie, mnie podlecz, mnie.
O, dziękuję.
Mówiłem, że działa.
Dziękuję. Kto mnie dotknął miłym paluszkiem?
Mnie też ktoś może podleczyć.
Kto mnie dotknął miłym paluszkiem leczenia?
Ja.
Dziękuję.
Teraz.
Znowu ja i mój kamyk. Daj kamienia!
Wow. Wow.
Ja i mój kamyk, kurwa.
Dobra.
Ja i mój kamyk.
Trochę na
Moose Fighting Volume 2 Antlermania? A!
Ja pier...
Co to było?
Dostał jumpscare'a.
To był...
W telewizorze był jumpscare!
No nie biegaj na mnie.
Fajna ta telewizja. Taka na współczesne czasy.
Dzięki.
Mordka!
Ja pier...
Co cię goni?
Pająk, który ma padaczkę i atakuje.
Będzie dobrze.
Filip, uważaj. Uważaj.
Czy Filip tam zginął? Kurwa, Filip nie żyje.
To.
Co jest, kurwa, demon z niego wychodzi?
Idę stąd.
Nie mieścisz się w drzwiach tym człowieku.
Nie wyszło.
O, jakby to położyć?
O dobrze!
Ej,
<laughs> Zajebiste. Nie, uważaj.
Dobrze jest, dobrze jest.
a wiesz jak się starałem?
Ej, czekamy na kogoś i spuszczamy to komuś na łeb. Nie.
Co było?
Leci!
Boże, jak mutacja.
Kurwa, nie wybuchło.
Ej, to jest Ej, to jest 11 tysięcy warte.
Nie wybuchło. To bierzemy to. Uważaj.
Uwaga. Jezu, Mati, już przestań.
A to nie była kaczka, ej, to był ten. Koszykarz. Czarna koszykarz śmierć. Pod nami jest gdzieś. Idziemy! Ała!
Pierdalać!
Już blisko.
Nie mam serwera.
Jest.
Jest. Ej, oni żyją, czy trzeba ich zrespić?
VaiSs żyje, przyniósł mi serwer, który rozjebałem.
Ja pierdolę.
Siema. Nic nie słyszałeś, nie? Mogę biec.
Jezu, jakie echo.
Co to za kontenerowce?
Co to było?
Ła!
Mam jedno
Uj.
Bo ja mam już 3 HP!
HP, boję się.
Przepraszam. Ale nie spuszczaj.
Nie top mi kuzyna młodszego! Jak go wyjebałem do góry!
Ale śmierdzi tutaj, idę stąd.
Ja pierdolę. Tu jest...
Halo.
Ktoś ma ostrą srakę w kiblu, czy co? Ktoś miał ostrą srakę. O kurwa, ale zajebał łbem.
To mi Jerry.
Tom i Jerry? Gdzie Tom i Jerry?
Tu.
O! Tom i Jerry. Co młody?
Masz.
Aha.
Chuja mu to zrobiło, jak się w niego rzuciłem.
Kieliszek! Kurwa. To droższe. My love! Tom i Jerry! Jak on go tam kurwa klawiaturuje.
Jeden. Daj mi coś, czym można go zabić. Mogę go zabić samym sobą? Mogę się w niego rzucić?
Kieliszek do kubeczka. Cześć!
Kurwa jebana.
Przepraszam, niosłem kieliszek.
Daj mi coś, czy mogę go zabić i go zabiję.
Małymi kroczkami, małymi kwotami, ale do celu.
O, tutaj Mati spalał kalorie.
A wziąłeś kieliszek?
Jaki kieliszek?
No idiotko! Tam był kieliszek. Zostaw mój kieliszek. A! Kieliszek! Jeszcze żyje.
Patrz.
To wszędzie. To...
Michael Jordan.
<laughs> Chyba nie będziesz, kurwa, Michael Jordanem.
Nie, kurde.
O! Siup.
Kucnie pod kół.
Nie! Strasznie wczoraj zachlałem jeszcze do 7 nad ranem.
Ludzie lubią błyskotki. Rozwalił drzwi. Jak ty je wyjebałeś z zawiasu?
A co jest z nim? Ole mu oko! Co jest z jego okiem?
Halo! Ty, kurwa. O!
Ja pierdolę! Ale nim miota! <laughs> Jak go trzyma! O kurwa, jak mu zajebał z półobrotu! O chuj, o chuj, o chuj, czerwone oczy! Nie patrz! A! Jebany kurwa, aż mu klawiaturę słychać, jak parkour odpierdala! Biegnij! I chuj.
Kurwy.
<laughs> Ja tam nie idę. Bye bye. O kurwo, kurwa śmieciu, spierdalaj kurwa śmieciu, mam 3 HP, spierdalaj. Ni chuja. Ni chuja nie dam ci się.
Pająk.
O, cześć, Scooter.
O, zajebiście, Scooter też martwy.
<laughs>
Czy ja znowu zostałem sam?
Tak.
Co to?
Co on się wjebał?
Przyszedł jakiś kurwa headcrab i nim rzucił.
Tak naprawdę ta firma nas nienawidzi, nie?
Pianino! Czemu nie da się grać na pianinie? Nie bij mnie kurwa, pianinkiem się chciałem bawić.
Bo nie.
Aaaa!
Odleciałem w ciepłe kraje. Mateuszek też odleciał w ciepłe kraje.
Nie czuję, żeby to było ciepło.
Weź metale.
Skater
Kurwa. I'm still standing! Nie, ty k***o! Nie! Nie!
Co?
Kiedy on kupował double jumpa? Kiedy VaiSs kupował double jumpa?
Nie wiem. Nie wiem. O kurwa!
Nie, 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 nie! O!
I triple kurwa jump! Co jest?
To jest ta patelnia, kurwa.
Potem
Jebany pro player.
Shockwave.
Kto będzie miał koronawirusa? Piwem? Ale że tak piwem?
O! Nie!
Sześciopakiem piwa?
Ty żyję. Adrian, podzielmy się tą koroną.
Kiedy on kupował double jumpa?
Nie wiem. To nawet triple jump był w pewnym momencie.
Ja pierdolę.
Co sam siebie zajebał?
O kurwa, to było piękne, mam to nagrane.
Filip oszukuje, ma cheaty.
Ja jakąś lewą grę może, kurwa.
Filip ma cheaty.
No.
Widać.
Komu słychać klawiaturę w chuj?
Na pewno nie mi.